Witam Was, legendowicze. Tym razem odcinek będzie mówił o wampirach i będzie on odnowioną wersją bestiariusza, który już pojawił się na kanale. A więc zaczynajmy. Wąpierz był niegdyś demonem słowiańskim, znanym wyłącznie w kulturze słowiańskiej oraz w jej wierzeniach, a z czasem upowszechnił się w całej kulturze europejskiej, a potem na całym świecie pod nazwą wampir, głównie dzięki powieści brytyjskiego pisarza Brama Stokera pod tytułem Dracula oraz w pewnej mierze niemieckiemu filmowi Nosferatu. Ale nim skupimy się na współczesnym wampirze, to najpierw warto jednak skupić się na jego wczesnej formie, zwanej właśnie wąpierzem czy też strzygą. I według słowiańskich wierzeń wąpierz powstawał podobnie jak inne ożywieńce, takie jak topielce, utopce, wilkołaki, południce i północnice oraz rusałki i wiele, wiele innych, gdyż dusza potępionego z tego czy innego powodu w żaden sposób nie mogła wstąpić do królestwa podziemi, czyli do słowiańskiej Nawi. Po czym wracała do własnego ciała lub wiodła dalszą egzystencję jako zjawa, duch czy widmo. I w zależności od regionu, jaki zamieszkiwali dani Słowianie, wąpierz znany był również jako upiór, strzyga, martwiec czy chociażby wieszczy. Wiara w te istoty odcisnęła się w historii tak mocno, że nawet powstały nazwy miejscowości takie jak Wąpiersk, Wupar lub Upiry. Coraz częściej znajduje się też tajemnicze groby, w których ludzkie szczątki poukładane są w przedziwne pozy i brak im niektórych kluczowych części ciała, jak chociażby głowa. Bywa też, że pochowani mają przebite klatki piersiowe przedmiotami takimi jak zaostrzone kołki, brony rolne, sierpy, gwoździe itd. Zdarzają się też groby ze zmarłymi, którzy posiadają na siłę wbite w usta cegły bądź kamienie lub po prostu ciała przywalone ciężkimi głazami umieszczonymi na klatce piersiowej albo w nogach, będącymi świadkiem praktyk mających na celu ochronić ludzi przed wampiryzmem. I zwykle, by odnaleźć taki pochówek, należało szukać na peryferiach cmentarza, a w razie niepewności można było je rozpoznać po braku rzeczy osobistych zmarłego, które to zwykle były razem z nim zakopywane. Zaś znaleziska tego typu na terenie Polski najczęściej pochodzą z czasów pochrystianizacji, gdy obrzędy pogrzebowe były już chrześcijańskie, lecz nadal żyły jeszcze pewne wierzenia pogańskie. A wówczas los taki najczęściej spotykał osoby podejrzane o czyny niegodziwe lub lubieżne, czy po prostu konszakty z diabłem. Jednak to nie koniec, bo według opisów wampiry pochodziły również z dusz ludzi zaskoczonych nagłą i gwałtowną śmiercią oraz z dusz samobójców, ludzi mających dwa serca, osób z podejrzanie wyglądającym uzębieniem oraz rozmaitych znachorów, czarowników, guślarzy, czarownice i heretyków.
Także przyczyn owego wampiryzmu było mnóstwo i oczywiście często też dochodziło do pomówień oraz fałszywych oskarżeń, tak w rodzinie, jak i pomiędzy nie do końca pałającymi do siebie sympatią sąsiadami. I jeśli nie tyczyło się to już zmarłej osoby, to niemal zawsze dla oskarżonego kończyło się to pewną i niewyobrażalnie okrutną śmiercią. Jednak upiorem takim mógł również stać się trup ożywiony przez złego ducha, czy chociażby rzuconą klątwę. Uważano też, że kto był wyrzutkiem za życia, zostawał wyrzutkiem również po śmierci. Poza tym zagrożeniem byli również umarli, pochowani w sposób sprzeczny z naukami Kościoła oraz umarli bez ostatecznego namaszczenia czy spowiedzi, martwe przy porodzie dzieci z nieprawego łoża, dziewczęta i młodzieńcy, którzy nie zaznali jeszcze życia. Tyczyło się to też niepogrzebanych i niespalonych zwłok, które to również kwalifikowały się do wszczęcia odpowiednich kroków, ale bywało też, że o wampiryzm posądzano zmarłego mającego pretensje do swojej rodziny, gdy członkowie takiej rodziny po śmierci owej osoby nie dopełniły obowiązków wobec danego zmarłego za życia. Ten wówczas nie mógł zaznać spokoju i dręczył ich do skutku. Ale poza niegodziwymi czynami sprzecznymi z wizją Kościoła oraz innymi wcześniej wymienionymi przypadkami, osobami traktowanymi po śmierci procederem antywampirycznego pochówku były również osoby wyróżniające się z otoczenia nadmiernym rumieńcem na twarzy, nieproporcjonalnie dużą głową, zbyt gęstymi brwiami czy za bardzo odstającymi uszami. Zasadniczo wszystko, co nie pasowało do ogółu, wówczas dla społeczeństwa mogło oznaczać potencjalnego wampira. Jednak skupiając się na wampirze, to istota ta miała nie znosić światła słonecznego i dopiero ciemną nocą opuszczać swoje legowisko, by snuć się tym samym po okolicy w poszukiwaniu Bogu ducha winnych ofiar. Zaś sam wąpierz w jego ostatecznej formie miał posiadać szeregi ostrych zębów lub dwa wydłużone kły, za pomocą których zadawać miał rany na szyi oraz nadgarstkach, wysysając tym samym życie z napotkanych nieszczęśników. Jednak wyjątek stanowiły tutaj wampiry białoruskie, które nie posiadały ostrego uzębienia, ale szpiczasty niczym żądło język, który wbijały swojej ofierze prosto w serce, by w ten sposób się pożywić. Zaś wampirom tym najczęściej przypisywano dwa serca, z których jedno po śmierci właściciela umiera, zaś drugie nadal bije, pozwalając mu prowadzić swą wampirzą egzystencję. Wampiry posiadały też rozmaite i potężne nadludzkie moce, jak ogromna siła, szybkość oraz przede wszystkim nieśmiertelność. Posiadały one też moc telepatyczną, przez co mogły one panować nad rozumem ludzi oraz zwierząt. Potrafiły też przeistaczać się w różne postacie, jak wilki i szczury, lub na przykład zjawiska takie jak mgła, ale najczęściej pojawiały się one jako nietoperze. I nie bez powodu owe istoty kojarzono z nietoperzami, bo określenie wampir, a dokładnie końcówka tego słowa pir, prawdopodobnie pochodzi od serbskiego słowa pirat, czyli nietoperz, będącym jednym z wielu tamtejszych określeń na to właśnie zwierzę, co w tamtejszym języku przełożyło się na lepir, czyli nie kto inny jak wampir.
Więc obecnie znana nazwa tego demona pochodzi od nietoperza, pozwalając tym samym sądzić, że istota ta miała wiele wspólnego z lataniem, co jednocześnie w tamtych czasach dolewało oliwy do ognia, pobudzając tym samym wyobraźnię i tak już wystarczająco przerażonego społeczeństwa. Jednak nie tylko ludzie musieli drżeć przed owym upiorem, bo posądzano go też o wysysanie krwi z żył zwierząt, ale w menu tego, jakby mogło się zdawać, krwiopijcy nie było jedynie krwi, bo potrafiły one również rozkoszować się pożeraniem ciał zmarłych lub ciał osób bezpośrednio przez nie zabitych i co ciekawe, demony te zwykle zaczynały ucztę od członków swojej rodziny, między innymi stąd też powstała bałkańska legenda o ożywionych trupach, które stukały po nocach do okien i drzwi, prosząc bliskich, by ci pozwolili im wejść. I kiedy wówczas kilku bądź kilkunastu mieszkańców danej osady czy wsi zaczynało umierać w niewyjaśnionych okolicznościach oraz w niedługim odstępie czasu, dla społeczeństwa był to wówczas jasny sygnał, że za tragedią musi kryć się wampir. Rozpoczynał się wówczas repertuar rozmaitych środków mających unieszkodliwić owe złowrogie istoty. Atmosferę grozy podnosiły również doniesienia cmentarnych rabusiów rozkopujących mogiły, którzy na wiekach trumien znajdowali zakrwawione zadrapania oraz powbijane w nie paznokcie. Tacy umarli z miejsca stawali się podejrzani, co w dzisiejszych czasach tłumaczy się przypadkami przedwczesnego pochówku osób po zapaści, śmierci klinicznej czy po głębokim letargu, które to osoby niefortunnie budziły się pogrzebane żywcem. Jednak jeśli chodzi o pochówki antywampiryczne, to jeszcze nie wszystko. Jeśli chcecie dowiedzieć się o tym czegoś więcej, to zapraszam Was na odcinek właśnie o pochówkach wampirycznych, zaś teraz przedstawię Wam kilka dodatkowych przykładów. I tutaj najpewniejszym sposobem zapobiegania wampiryzmowi było pozbawienie zmarłego głowy i umieszczenie jej między jego nogami, tak by kreatura nie mogła pochwycić jej rękoma. Ciała zmarłych kładło się również na brzuchu, by jak to mawiano, kłaść wampira na gębę, co by się w ziemię, a nie w człowieka wgryzał. I jak już wcześniej było wspomniane, do trumien i do grobów wkładano sierpy, noże, gwoździe i inne tego typu narzędzia. Zmarłym celowo kaleczono również pięty oraz przecinano ścięgna, by wstające z grobu monstrum nie mogło kontynuować swej zgubnej dla żywych wędrówki. To już koniec materiału na temat wampirów, a ja mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zapraszam Was do wspierania kanału subskrypcją, łapką oraz komentarzem oraz do odwiedzin mojego bloga, którego całkiem niedawno założyłem, a który traktuje właśnie o tematyce tego kanału, czyli o tematyce Słowian, rodzimych legend, mitów i historii. A ja dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na następny materiał.